Dobra, siemano widzowie. Siema, siema. Dzisiaj live z tego, no z anarchii, nie? Bo jakby inaczej. Dawno już nie było z anarchii live'ów. No i co? Dobra. Lecimy już. Sobie dzisiaj plan na transmisję, no to jest farmić prezenty, nie? No. Co ja wam poradzę? Dobra, mamy już prezenty pierwsze, tu zgarnięte. Dobra, czuję się, jakbym nagrywał odcinek, tak szczerze, nie? Tak szczerze. Nie wiem czemu, ale czuję się, jakbym nagrywał odcinek, a nie live'a, nie? Jakby ktoś coś chciał widzowie dać, no to przyjmę z chęcią, no bo ostatnio zbiedniałem na tej anarchii, nie? A, bo tego nie trafię, no tak. Widzowie, macie jakąś miejscówkę w sumie na farmienie? Czekajcie, co napiszę. Coś czat wyczyszczy. Co? Pisać się nie da. Chyba. Chyba się pisać na eventowej nie da, ale nie wiem. Kurde, ile to bije ten łuk tak. Dobra, hot mamuśka mnie bije. No co mi ci to da, że mnie zabijesz, no. Kurwa. Jakby nie rozumiem czasami tych ludzi, ale spoko. Niech sobie biją, i tak nie mają ze mnie prezentów. Bo mam rangę, widzowie. Ej, dobra, tego aima to trzeba poćwiczyć leciutko, nie?
No dobra, i on mnie będzie zrzucał, to jest psychol jakiś, sam spadł jeszcze. A, sam spadłem, bo się zagapiłem na czat. No spoko. Czat dupy. Widzowie, no dzisiaj plan na transmisję, nie wiem. Elo, pamiętasz mnie? Szanuję, już czekaj. No, moda masz, to cię muszę pamiętać, tylko nie pamiętam, jaki ty nick miałeś. Czekaj, RMV, dobrze mówię? Tak strzelam teraz. Strzelam teraz, RMV? Nie wiem, jak mi napisz, bo nie wiem, ty masz na pewno inny nick, bo szanuję, chociaż... Szanuję, no nie, no na pewno masz. No dawaj. No dawaj, podpowiedz mi. Powiesz? Olenty, dobra. W życiu bym nie zgadł. Ja tyle mam tu moderatorów, że w życiu bym nie zgadł. Gdybyś niku nie zmienił, to bym cię pamiętał, nie? Ale tak, to nie, to... A powiedz mi, dobrze mnie słychać tak na transmisji, czy nie? Czy jakoś tak średnio? Troszkę Bo to jest ważne, żeby mnie dobrze było słychać. Dobrze, no i Sigma. O, spoko. A ty grasz na Anarchii Olenty jeszcze? Bo tam swego czasu grałeś chyba, nie? Tam coś miałeś. No chyba, ale nie jestem pewny, czy przechodzę. Ale mi się wydaje, że coś tam może być w tym, co tam. Nie gram już? Czemu nie grasz? A masz tam jakieś itemy? I chciałbyś się wymienić na jakiś inny serwer, czy po prostu dać? Chyba że się wywaliłeś, ale nie wiem. Jakbyś chciał dać, no to mogę przyjąć, nie? Wiesz. Jakoś ci to mogę wynagrodzić, jak chcesz dać, nie? Tylko nie wiem jak.
No to prawda, ale na event by mi się przydały jakieś inne i fajne itemy, nie wiem, jakbyś chciał coś dać, no to przyjmę, tak jak mówię, a mogę ci się jakoś odwdzięczyć po prostu, nie? Czy coś kiedyś, czy teraz, czy no coś, co jest realne po prostu, nie? Wiesz, o co biega, nie? No rozumiem, rozumiem. A Sand MC dalej, czy jak już grasz w MCK, czy nie? Chyba zaraz zginę od tych mobów. Teraz w FC, a no to spoko. Na cleara wejdę, no to... Czyli duelsy takie na chillu, nie? Na razie. Duelsy takie na chillu, nie? Lubisz sobie pograć. Sand nudy też? Aha, no to widzisz. A zamierzasz jakiś kanał prowadzić, w sensie ten sam może nawet z FC26 czy coś? Czy nie? Czy na razie nie? Chyba ta, no to git, bo to jest FC. Powiem ci tak, FC to jest coś takiego, że jak ktoś cię polubi i duże grono będziesz miał, no to ci się to będzie wybijać. Ale to jest tak samo jak gra Rocket League, nie masz gdzie się promować na czacie, nie? Więc to jest trochę problematyczne, no ale filmy bardziej bym ci polecał. Live'ów się robi dopiero, wiesz. No, bo to filmy bardziej, bo live'y to wiesz, o co chodzi, że nie masz się tam gdzie na czacie ani promować, tak jak na przykład w Minecrafcie sobie piszesz live on, nie? No to wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Ja na razie nie kupuję Fify, nie wiem, nie chcę na razie. Na razie jeszcze gram w Minecrafta, więc no. Ej, jakby spoko, że tego nie zabiłem, nie? No mogę z tego ściąć, dzięki. Tak jakby ci się chciało wbić, nie wiem, czy chcesz mi dać w ogóle te itemy, czy komuś dasz innemu, ale jakby ci się chciało... Ej, ty, ale tak nie piszemy. Tak nie piszemy. Tak nie piszemy, w sensie no... Jakby wiesz. No pewnie ci dam prezenty. No nie wiem. Raczej nie kupuję za prawdziwą kasę, no bo to jest nielegalne, nie? Ale jakoś da się ogarnąć coś, nie? Aha, bo ty chcesz to selnąć, dobra, to nie, to nie. Bo ja wiesz, ja nie chcę, wiesz, tu grać nielegalnie.
No. A nie wiem, a jakiś małego itemka byś chciał dać, czy coś, jakoś za jakąś przysługę, czy coś? Nie musisz dawać wszystkich, ale bo jak chcesz coś celnym, czy coś tam, jakąś część to... Widzisz, ja to moje jedyne itemy, to tak, czekaj, ci pokażę. Czekaj, nie ruszaj mnie tym mobem. $1000 ranga. No właśnie nie wiem za co, no. No to jakbyś chciał coś ten, to nie wiem, no w MC nie grasz. Za jakąś przysługę, no kurde, musiałbym pomyśleć, co ci się przydało. No nie wiem, nie wiem. No patrz, moje jedyne itemy to jest syf, miesiąc na i 16 dni na scoreboardzie, 34 prezenty i ranga G, nie? <laughs> Tak w skrócie. No tak chcesz, nie? To już od ciebie zależy, ja cię nie zmuszam, jak chcesz coś małego nawet dać, no to możesz dać, nie? A jak nie, no to co możesz rozlosować wszystko, nie? Ja nie zmuszam nikogo. Wiesz, o co chodzi. Może kto skrył? Ja tu teraz zbieram na poziom trzeci ten prezent i chcę coś wydropić fajnego, no bo to wiesz. Na razie mi to opornie idzie, bo dopiero mam 38 prezentów. O dobra, co to jest? To się rusza jak jakieś powalone. No nawzajem miłego. Siema. Siema, Olent. Miłego. No to tego to bym się nie spodziewał w życiu. Może to wygram, widzowie, jeszcze. Gdzie jest skałka dropu? Tu gdzieś była. Tego to bym się w życiu nie spodziewał, tak szczerze. O, tu jest skałka, dobra, jest, git. Tylko to się znowu zbugowało, czy jak?
Mam zmianki, mam zmianki. Jest. To się znowu zbugowało, ale zmianki chociaż mam. Do pośrodku. Dobra, widzowie, no to co, no zbieramy te prezenty, nie? Kurde blade, no szkoda, że te, co jest teraz na scoreboardzie, te eventy się psują, bo to trochę lipa. No skupiajcie się na mnie, macie rację. Przy tym diaksem też. Zjem serepa jednego. Co jest to było? No dobra, moby mnie odknukały, jak ja tych mobów nie cierpię. Na tym evencie. Kurwa, do... No dobra, ten zjeb mnie bije. To a ten to co? Co?
A widzowie, mu usunę tego komentarza, co napisał. Bo tak nie piszemy. To usuwamy. Usuń komentarz. Dobra, usunąłem. Dobra, widzowie, ile my już transmitujemy, żebym wiedział, na jakim etapie stoimy, bo jest tak. Mam ile? 46 prezentów, a transmituję 16 minut. Dobra, jest nie najgorzej. Kurwa, to takie 5 godzinek i będzie ten prezent, nie? Już tak w zasadzie myślę. Ale live'a nie będę robił 5 godzin oczywiście. Dzisiejszego myślę, że no może jutro no, skończę farmić. Dobra widzowie, no nie wiem, no tak przewiduję, że jutro sobie to uzbieram, nie? No chciałbym przynajmniej, a jak będzie, to tak będzie, nie? Widzowie, napiszcie mi, czy byście chcieli jakieś tę muzykę na live'ach. Czasami mógłbym coś tam, bez praw autorskich zarąbać. No dobra.
Mam rangę Grinch, wiesz? Mam rangę Grinch. To skąd? Mam tą eventową, wiesz? Mam Grincha rangę. No dobra, i jak on to ma szybko? Repniesz mi sety, mogę ci repnąć sety, no. To chodź ten, tylko musimy iść na spawna. Chodź. Czekaj, już tylko się zjem. Chodź CH5 anarchiczna, jak chcesz. To ci mogę repnąć. Poczekaj, co zrobię miejsce w ekwipunku. Zależy, ile ich masz też, nie? CH5 anarchiczna jestem. Czekajcie chwilę. No, dawaj wymiana. Co? Nie. Nie ma, nie, nic nie gadasz. Czekaj, jaki ty masz? Spocon wymiana spocon pies. No masz. Tyle. Repair all. No dawaj. Dobra, zrepany masz. No i idziemy, widzę, dalej na eventówkę, nie? Tak szczerze. Czas knupki. Jezus.
Dobra, widzowie, no dodaj Umysiarz Bogaczajnior. Tylko to nie jest komisarz, tylko komsiarz jak coś. I ja muszę kończyć, nagła sprawa, później możemy pogadać, dobra? Później możemy pogadać, nagła sprawa, więc muszę kończyć, widzowie. Będę gdzieś tak 20, może odpalę live'a. Nie obiecuję. Sorki, no i co? Siema.